Moniusiu, co się będzie działo? Widzowie, <laughs> będziemy jechać pierwszy raz bez klatki. Założyłem tam taką szmatę, znaczy szmatę, koc, żeby nie ślinił. No i to zawsze zakładam, więc zobaczymy, jak będzie bez klatki. Jedziemy niedaleko, bo osiemdziesiąt kilometrów, a nie chce mi się klatki specjalnie wkładać. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Na razie jest ok. No, bez klatki pierwszy raz. Będziesz miał dużo miejsca, Monisiu. Tylko później pan wymyśli, żeby coś było takie dłuższe, żeby nie było sierści, ale jest okej. Zobaczcie, osiemdziesiąt kilometrów Monisiu przejechał bez klatki pierwszy raz. Ale chyba mu jest wygodniej bez klatki. Idziemy na wycieczkę z tą panią. Dojechaliśmy do miejscowości, która się nazywa Wilhelmshaven. Wilhelmshaven, no egal. Ale zobaczcie. Tak spędzają Niemcy majówkę.
Tam stoi kobieta teraz z dzieckiem. Dziecko w wodzie stoi.
Monio, ty chcesz tam do tej kałabani. To może chociaż łapki. Ale tylko łapki. Szczęśliwy pies. Zamoczył tylko brzuch i łapy. Nie Monio, bo ta woda jest za... za ciemna. Jutro pójdziemy na szpaden u nas tam. Tam jest czyściutka. Przyczepę sprzedaliśmy, jak wiecie. <laughs> Ale zostały krzesełka. I robimy kamperowanie po Januszowemu. <laughs> Koszula, Monio. Jesteśmy w takim miejscu.
Krzesełkowanie.
Moniusiu, woda trochę żur, ale z tego względu, że to jest zatoka. I panierka? Będzie panierka? Chodź, Monio, dawaj. Dawaj, pływaj. Tu. Miałem go nie puszczać, ale w związku z tym, że jest prawie trzydzieści stopni, zresztą widzicie, jaka jest piękna pogoda. Godzina dwie i wyschnie. Nie, Monio? Plażing po niemiecku. <laughs> Na kamorach. Czy na skarpie. Ale jest fajnie. Monio popływał. Powiedz swoim widzom, co zrobiłeś. Powiedz, nasikałem dzieciom do buta. <laughs> Dziecku dosłownie nasikał. Znaczy nasikał. No poleciało na buty, bo nie wiedział, że są tam buty. Tam jak byliśmy, przy takich barierkach, jak widzicie, tam leżały buty i Monio przechodził i nasiusiał.
Ale żały buty, bo dziewczynka się kąpała.
Ale to nic.
Dlatego zostawiła buty.
Wyczyściliśmy. Dlatego mamy tutaj papier.
I nie myślała, że jak wróci,
Monio, gdzie ty leziesz? Gdzie ty łazisz? Ja jestem w Marina. Tylko nie w polskiej, tylko w niemieckiej. Nie?
E.
Monio, nie woda już nie. A kto cię weźmie autem? Będziesz musiał taksi brać. W samochodzie jeść i pić nie wolno. I mokrym też. Prawda, żono?
Prawda, byczku.
Widzowie, idziemy po ramki. Zobaczcie, jaki turecki, tureckie siedzenie. Nie żartuję. To z tego względu, że wczoraj, jak widzieliście, byliśmy e, nad morzem. Idziemy po ramki, ponieważ, jak wiecie, robię Koronę Gór Polski i chciałem sobie zrobić te dwadzieścia osiem szczytów ramki. Widziałem na internecie, że są już takie dostępne, ale koszt tam około sto pięćdziesiąt złotych, to wolę sobie kupić dwie ramki taniej i powieszę na ścianie i też będę miał Koronę Gór Polskich. Także chodźcie ze mną. Ramka kupiona, a więc plan jest taki, aby w tej ramce tutaj dać Korona Gór Polski i każdą ramkę podpisać, którego dnia zdobyłem dany szczyt. Na razie wziąłem jedną ramkę, w kolejnych szczytach będę po prostu wklejał, ale to zobaczycie w domu. Zobaczcie, jaki fajny mini kamper ktoś sobie zrobił. <laughs> Super, ale my idziemy do Rossmanna wywołać zdjęcia do ramek. Dobra widzowie, robimy zdjęcia. Zobaczymy. Fajnie, bo można zrobić na miejscu. Także od razu będę dzisiaj wkładał do ramek. Udało się. Chyba spędziłem z godzinę czasu, do tego jedno zdjęcie zgubiłem, ale te, które szczyty, na których byliśmy, udało się wydrukować. Zrobiłem jeszcze na każdym datę. Nazwy nie wpisywałem, bo jak widzieliście, kupiłem marker i będę pisał markerem na ramce. Także udało się. Koszt, nie wiem, trzy euro. Trochę stuningowaliśmy. Te musiałem trochę obciąć, ale to nic, jest dobrze. Także prawie cała ramka będzie zrobiona.
Pękła mi szybka. Ja. No, skończone. Co prawda zeszło mi to trochę, bo musiałem wymienić to zdjęcie i musiałem wymienić tamto zdjęcie, bo jak widzieliście albo nie widzieliście, e, no tam po prostu źle datę napisałem i tutaj widzę, już wysmarowałem. W Polsce ten widok zanika. Jak to mówią, w Polsce się nie opłaca. Wiadomo z jakich przyczyn. Żeby, żeby tu krówki się pasły. To w Polsce się nie opłaca. Jedziemy z Moniusiem do Imzum. Tylko inną stroną. Jedziemy tam o. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, czy nie wiedzą, bo ja nie wiedziałem, że morze Watowe jest takie. Widać ewidentnie, jak, jak woda przychodzi, że morze Watowe właśnie tak wygląda. Odsłania się całe. Aż tam daleko. Hop, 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 hop. Ale już widać, jest przypływ, jak dochodzi. Monio tam, Monio, zakaz jest puszczania piesełów, ale to nic. Jedziemy później po mleko na tak zwaną Milchstelle czy Tankstelle. Tutaj jest napisane Milchtankstelle. O, jedziemy po mleczko świeżutkie od krówki. Nie takie jak w Polsce pewnie dobre, ale to nic. Moniusiu, po tym cudownym mleku masz tyle sił. Już przejechaliśmy tyle kilometrów, bo to jest dosyć daleko od naszej miejscowości. A Monio jest powerful. A zobaczcie tutaj jeszcze z tyłu, jak fajnie. Domki na wynajem. Jechaliśmy do Tanksteli. <laughs> Mamy dwie flachy. Chodźcie, idziemy po mleczko. Świeże. O, co tu jeszcze jest? Proszę bardzo. Mleko, jogurty. Chyba takie swojskie. No. Ale na ten serek bym się chyba skusił. No więc mleczko kosztuje euro czterdzieści za litr. Tu się napełnia. No nic. Tankujemy. I dwie buteleczki mleka są. Tutaj dałem euro trzydzieści, więc jest trochę mniej. Tam są buteleczki. Jajka. Jajka za trzy pięćdziesiąt. No nic, chyba na tyle. Bez Moniusia. Przyszliśmy na ciasto i kawę. Proszę bardzo. Wzięliśmy ciasteczko i dwie kawusie.
Zobaczcie, gdzie Monio ostatnio przesiaduje ciągle. Na balkonie. To jest piękna pogoda. A tu? Kitka. Kitka ma poranioną szyję, więc dlatego ma tam taką ściereczkę. A tu Monio. No to kwiaty mojej żony. Tylko coś marne. <laughs> Nie no, nie śmieję się, one je chyba odżyją. Pamiętacie, na którymś odcinku było, że mi telefon padł. A to było w takim dniu, że powiedziałem, że muszę kupić sobie iPhone'a, bo jeszcze nigdy nie miałem iPhone'a. I w tym dniu tak się stało, że mi spadł. Nie miałem tej szybki ochronnej, tylko samą folię, ale dzisiaj będziemy wymieniać. Mimo że telefon już mam, postanowiłem, że zrobię żonie. Żona ma S, S osiem Plus, więc postanowiłem, że, że kupię jej taki display, bo ten telefon jest bardzo dobry, także będziemy wymieniać dzisiaj display. Koszt takiego displaya to jest sto dziesięć euro aż, ale to jest z, z etui i z folią tą Panzerglas, czyli tym szkiełkiem ochronnym. No nic, mam nadzieję, że mi się uda i, i wymienię. Ja już sobie tutaj wcześniej lekko to otworzyłem, więc powinno być zejść w miarę łatwo. Schodzi łatwiutko także. Zobaczymy, czy się uda, ale myślę, że się uda. <clears throat> Nie jest ciężko, już zmieniałem. O, jeszcze nawet Monio jest. <laughs> Także trzeba wyłączyć telefon. Wyłączamy i działamy. Odkręciłem. <laughs> Tych śrubek jest trochę, także wszystkie odkręcone. Wspomagam się oczywiście filmikiem. Jest to po niemiecku, ale do czegoś takiego nie trzeba znać niemieckiego, także działamy dalej. Rozebrałem to na części pierwsze. Mam nadzieję, że to złożę. Na razie wszystko idzie zgodnie z planem. To jest folia, to na to się nie, nie trzeba się przejmować. Baterię daję tą, co była, ponieważ jest jeszcze dobra. A jak będzie do kitu, to, to zmienię. Wiem, że się powinno zmienić od razu, ale zobaczymy.
Wenn wir dann alles verschraubt haben, können wir im oberen Bereich wieder den SIM.
Złożyłem. <laughs> Kwestia, czy odpali. Jeszcze nie uruchamiałem, przyznam się bez bicia. Więc... Ale widzę, że coś mi tutaj zostało chyba.
Ale to chyba jest w tamtym. No nic, zobaczmy. Jest, uruchomił się. Ale super. Tylko jest w innym kolorze niż tamten. Tamten był w kolorze... A nie, sorry. Ta klapka przecież jest ten. Ta klapka zostaje. To zostało wymienione. Włączył się. Także sprawdzimy, czy będzie działać, ale będzie działać. Monio, co ty postanowiłeś upiększyć sobie ogon? Monio zwinął gdzieś kwiatka. <laughs> Chce być piękniejszy niż jest.